Cześć moi kochani, witam was w następnym odcinku gry Tomb Raider i czeka nas tutaj, widzę, bardzo trudny skok, którego mi się teraz nie udało wykonać po raz kolejny. Nie wiem, szczerze mówiąc, jak mam się tutaj rozpędzić, żeby... No, wiem, że niepotrzebnie wcisnęłam tego shifta tutaj, ale to przypadeczek był. Dosłownie. Aha, moment, bo... Może ja się powinnam wbić czekanem. Tylko czym się używało czekana? To jest dobre pytanie. F, F, E, F. Dobra, wbiła się. Jestem po drugiej stronie, jak miło, sympatycznie, pięknie. Nie było wcale tak źle, myślałam, że będzie gorzej. Dobra, ładuj się na górę.
Laro, jesteś tam?
Reyes, znaleźliście Sam?
Jesteśmy na jej tropie.
Dobrze, spróbuję nadać sygnał SOS ze starej wieży radiowej. Jakieś wskazówki?
Hej, Laro, musisz znaleźć terminal radiowy. Będzie wyglądał jak stara centrala telefoniczna.
Dobra, dam znać, kiedy go znajdę.
Okej. Czy powinnam tu się wspiąć i zjechać po tamtej linie? Albo w ogóle nie powinnam się wspinać, tylko po prostu zjechać.
Wstawaj, wstawaj! Mamy tu intruza! Dalej łapać ją!
Proszę! Nie musicie tego robić!
Przeładowuję! Atakować teraz! Wybiję nas wszystkich!
Dobra. Okej, jesteśmy ranni, ale to nic. R. Jest tu ktoś jeszcze? Dobra. Chyba załatwiliśmy tego kogoś, kimkolwiek on był. Przy sobie weźmiemy, przeszukamy ciała, zwłoki, to takie tam. Odpalimy pochodnię i podpalimy nasze zapasy, bo zapasy nam się bardzo, ale to bardzo przydadzą. Dlatego właśnie tak robimy. O, hopsa, dobra, mamy zapasy. Nie wiem, czy ta pochodnia nam się do czegoś przyda na dłuższą metę, czy nie. Coś strąciłam, ale widzę, że nie mogłam nic z tym więcej zrobić, dlatego się jakoś nie martwię specjalnie.
Mam złe przeczucia.
Aha, ja też mam złe przeczucia. Jak ty tak mówisz, to znaczy, że powinnam mieć naprawdę mega złe przeczucia. Oho, obóz?
Czemu mam wrażenie, że... Oho, no właśnie. Cóż my tu mamy w tej kamerce, Laro, no? Mów. Co tam widzisz ciekawego?
Mówię ci, Reyes, to jakaś mechaniczna usterka, a nie elektryczna.
Teraz, Alex. Ja.
Wygląda na to, że to może być jednak problem z elektryką.
Poważnie?
No, co ty nie powiesz?
Hej.
Iskry poleciały z instalacji, a ty, no może to jednak problem z
Hej! Kim jest ta mała lisiczka, co?
A, urocza, prawda?
tą, z elektryką.
O, bardzo urocza.
A, to Alicja.
Alicja, tak?
Moja córka.
O.
Ma 14 lat. I już jest mądrzejsza od ciebie.
Hehe, ale mu pojechała.
To musi mieć chyba po swoim ojcu.
Nie zwracaj na niego uwagi.
Na pewno po swoim ojcu.
No i
Okej, zajmę się tym. Coś z elektryką. Po ojcu.
Chciał zaszpanować, poderwać, a tu nic, nie ma szans w życiu.
Byłem dzisiaj raz nad jeziorem, łowiłem przy księżycu.
Ej, Grim, trzeba pozamykać włazy.
Tak, już idę. Więc siedzę nad tym jeziorem i widzę, że coś do mnie płynie. Wynurza się z wody.
No i cóż to było?
Niewiele myśląc, dałem z dynki. Wiesz, działa w 9 przypadkach na 10.
<laughs> Ale zawsze w jednym nie działa, i co?
Potem cały tydzień dochodziłem do siebie. I od tamtej pory nie tknąłem ani kropli.
<laughs>
Do zobaczenia przy kolacji, sam.
Jasne, on nie tknął ani kropli, nie wygląda na takiego.
Będziemy tam, wiesz.
O!
Dobrze, możemy kręcić? Dziękuję.
Interesująco się chyba zrobiło.
Dr James Whitman, scena 15, ujęcie trzecie, akcja.
No dobrze, teraz ją złap i rozetnij jej brzuch. O tak. Tak, musisz...
Oni się uczą, jak ryby patroszyć?
Chryste, panie, cięcie, cięcie, cięcie! Ach.
No cóż, ten doktor Whitman
On ma zamiar wrócić?
Dr James Whitman,
to nie
Pójdę po niego.
słynny archeolog, odkrywca.
wygląda zbyt sympatycznie.
Rzadki gatunek ryby. Nie jestem od krojenia rzadkich gatunków ryb.
Słynny archeologu, doktorze Jamesie Whitman.
Jestem archeologiem, odkrywcą.
To tylko ryba.
Nie będę kroił żadnych ryb.
Poradzi pan sobie.
Nie będę kroił ryb.
Nie będę kroił ryb. Taki zawzięty, matko kochana, pokroiłby i...
Cholerne reality show telewizyjne. Miałem zapoznawać ludzi z kulturą, a nie nowymi przepisami na obiad. Bez urazy, Johna.
Widzowie pragną treści, doktorze Whitman. Wie pan o tym. Póki nie znajdziemy zaginionego królestwa, potrzebujemy filmu. Może zaczniemy od początku, dobrze? W montażu zrobimy z pana Gordona Ramsaya, zobaczy pan.
Gordona Ramsaya, Jezu, mój kochany idol, znaczy no wiecie.
Dr James Whitman, scena 15, ujęcie czwarte, akcja.
Uwielbiam Ramsaya. A szczególnie w Hell's Kitchen.
Okej, złap ją dobrze i rozetnij jej brzuch.
Upadnie mu znowu?
O tak.
Studiowałam historię Yamatai tak długo, że mogłabym ją wyrecytować przez sen. Jeśli jednak się mylę i królestwo nie leży w Smoczym Trójkącie.
Pamiętam, jak znalazłaś to na wykopaliskach ojca. Przybiegłaś do mnie w swojej piżamce w pingwiny, żeby się pochwalić.
Też mam piżamkę w pingwiny.
<laughs> Miałam 5 lat. To było moje pierwsze znalezisko.
Tak. Masz świetny instynkt, dziewczyno. Musisz mu zaufać.
Ojciec też tak powtarzał.
Ojciec coś o tym wiedział.
No tak, nie da się ukryć.
Możesz mi wierzyć. Byłby z ciebie bardzo dumny, Laro.
Zbliżamy się do sztormu.
Cóż, cokolwiek nas czeka, poradzimy sobie.
O matko, a to ten sztorm, co oni się rozbili wtedy, ojej. No to już wiadomo, że sobie nie poradzili za dobrze. Tylko bez sensu, że ona siada przy każdym...
No dobrze, Laro. Weź się w garść. Wszyscy na ciebie liczą.
Dobra, tylko ja tu gdzieś widziałam coś, co chciałam sobie zobaczyć. Gdzie to było, kurczę? O, tu właśnie, tak. To było tutaj. Amunicja, tak? Powiadacie. To chyba nasi znajomi. Co tu jest? Co się świeci?
Liczby.
Geoskrzynki.
Może współrzędne? Czy ktoś chciał, żeby to zostało znalezione?
Dobra, skoro mamy geoskrzynki, a tu coś mamy? Co tu ciekawego mamy? Jakieś znalezisko zapewne.
Ta moneta znalazła się w obiegu w Japonii prawdopodobnie w połowie XIX wieku.
Dobra, znaleźliśmy monetę z brązu. Nie ma tutaj nic do odkrycia, dlatego sobie zamykamy. I idziemy gdzie się da, a da się tam, w tę stronę, czyli tam, gdzie szliśmy, generalnie rzecz ujmując. Co to? Butelka jakaś. Myślałam, że coś bardziej interesującego, a tu kiszka.
Hej! Ty! Nie celuj we mnie!
Czuję się jak w jakimś Battlefieldzie. O, fuck! Z czego oni strzelają? Litości. R szybciutko. Dobra. Przeładowujemy, ale jesteśmy tu bezpieczni w miarę. Tylko pytanie brzmi, jak załatwić to. O matko, matko, matko kochana. Dobra. Uciekam, bo zaraz zginę. A to nie będzie zbyt miłe.
Nie mam... Fuck you! Od tyłu mnie zaszli. Dobra, no giń! Przepadnij. Zły człowieku, matko. Ale mnie przestraszyli. Tylko jak się tamtego pozbyć? Tamtego, wiecie, strzelającego. Na górze. Oho, okej, dobra, zbiłam światełko. Może wystrzelam z łuku, tylko... Dobra, trzeba by bardziej się przyłożyć. Nie wiem, do czego strzelam. Ja chyba muszę biec w sumie, tak. Dochodzę do tego wniosku. Na razie olewam trupy tych tamtych innych dziwnych. Chciałabym wiedzieć, kto do mnie strzela i skąd. Stamtąd. Tylko czy ja tam będę miała gdzie się schować? Będę miała. Dobra. Stamtąd strzela. Tylko mogłabym widzieć... Chciałabym najpierw zobaczyć, kto strzela i to jakieś działko jest chyba w ogóle. Gdzie mam biec w następnej kolejności? Może tak. Dobra, biegnij, może przebiegniesz. Nie przebiegniesz. Kurczę, blade. O Jezu, aż tu jestem.
Ej! Ty! Nie celuj we mnie! Potrzebuję wsparcia!
Dobra. Pozdro, zajdą mnie od tyłu jeszcze stamtąd. No przeładuj się szybciej, no. Ogarnęła się, tylko teraz jeszcze stąd mnie atakują. Gdzie jeszcze podejdziesz?
Tam ogień podłożyli, rzucili mi pochodnią o... Fuck, fuck, fuck. Gincie, przepadnijcie w zły, we zły, zły, w złe, niedobre. Straszne. Powiem wam, że tragiczne wręcz nawet. Dobra, to już się nie ma co certolić, tylko trzeba biec. Dobra, tam przebiegliśmy. Teraz tylko się zastanowić. Czy da się to zniszczyć? Dobra, R przeładuję sobie. Gdzie by tu można podbiec? Tu, tam, potem tam i do wyjścia, mówicie. Dobra. Hopsa. Dobra, dawaj. Lara, chowaj się, szybciej. Jak tam z życiem? W ogóle jakiś pasek życia by mógł być, bo tak szczerze mówiąc, to sama zgłupiałam już. Biegnij, no głupia! Boże kochany, już się przestraszyłam, że nie da rady. Okej, dobra, jakoś żyjemy, przeżyliśmy. Podniesiemy co się da. Okej. Tu nikogo nie ma, matko, po prostu ta gra grozą mnie napełnia. No, przeładuj szybciej. I celuj. Strzelaj, znaczy, chciałam powiedzieć. Dobra, podnieś amunicję, bo ci się niewątpliwie przyda. Tu coś ten, tego, śmego. Dobra. Przebiegliśmy w miarę sprawnie. Zgrabnie i powabnie, jak to się mawia. Szczerze wam powiem, że jak jest tak ciemno... Co to jest właściwie? Powiedzcie mi, co to są za skrzynki, bo chwilowo zgłupiałam już. Okej, dwie geoskrzynki mam. Tylko teraz pozostaje pytanie, gdzie powinnam się udać.
Czy tu jest coś jeszcze? Okej, Q. Na to powinnam wejść chyba, nie? No właśnie.
Bunkier?
Tak jak myślałam.
Z czasów II wojny światowej. Prawdopodobnie japoński.
Spacja. Opsa. I znowu jesteśmy w ściekach. Czyli jak to zwykle bywa...
Zamarznąć można.
Dobra. Parę kobiet i cóż to?
Podążam teraz za ojcem Matiasem na dobre i złe. Jeśli mam utknąć na tej wyspie na zawsze, przynajmniej dostałem najlepszą pracę.
Więźniów niebezpiecznych i co?
Nazywa mnie swoim pierwszym Solari.
Żądnych władzy. Spoko. Może brzmi to nieźle, ale ja jestem przerażona.
Matias może i jest szalony, ale przy tym inteligentny i niebezpieczny.
Powiem wam, że jak milknę i nic nie mówię, to znaczy, że po prostu serce mi zaczęło tak walić, że nie jestem w stanie nic z siebie wydusić.
Dużo wie na temat wyspy. Sądzę, że jeśli kiedykolwiek mamy się stąd wydostać, on jest naszą jedyną szansą.
Więc no niestety.
Matias dba o nasze morale.
<clears throat> Musicie mi wybaczyć milczenie i skupić się na porywającej akcji.
Kontrolujemy broń i żywność. Wszystko, co sztorm wyrzuci na brzeg, jest nasze. I to my decydujemy, co stanie się z nowymi rozbitkami. Każdy, kto się nam sprzeciwi, ginie. To my jesteśmy panami tego pieprzonego więzienia.
No ho, ho. Dobra, już wiemy, o co chodzi mniej więcej. O ile można się domyślić, o co chodzi z tej pogmatwanej historii. Ktoś tu przyjdzie, prawda? No, za mnie czy stamtąd? Dobra, tu już nikogo nie będzie. Będziemy wyważać. Szybciutko wyważamy. Czy tu się wdrapiemy? Wolę pistolet. Okej, co tu? Szczurek, Boże, przestraszył mnie śmiertelnie.
Jak my je do cholery wniesiemy po schodach? Dobre pytanie.
No i jeszcze, kurczę, zawołał pomocy, chociaż już był martwy, świetnie. Dobra, wyważamy, a tu co jest? Dobra. Dawaj, pani. Wyważaj to, co się trzeba. No coś jest? Dobra, nic nie ma. O fuck. Zaskoczył mnie i to niesamowicie. Dobrze, że Lara jest w miarę, powtarzam, w miarę odporna. Bo normalnie to byśmy już nie żyli przecież ze 3 razy, nie?
No, podnoś amunicję, podnoś, bo ci się przyda. Skoro pistolet jest twoją ulubioną bronią, a strzał masz aż zanadto. Nie możemy podnieść już strzału, bo mamy pełny ekwipunek. Dobra, strzał w głowę. Nie ma to jak po prostu celny strzał. Normalnie FK, gdyby to był BF, to FK byłby ze mnie dumny. Co tu? Aha, tu mamy iść. No, dawaj. No takie buty. Tędy się mieliśmy wspiąć. Jest tu ktoś? Nie ma? To dobrze. Świetnie. Wręcz. Coś podniosłam?
Szyba wygląda na słabą.
Dobra. Tam miałam wcelować na pewno. Okej, potrzebny ogień. Czyli mogę coś podpalić. Zasadniczo powiedzmy, że podpaliłam. I cóż teraz? Zniszczonych transparentów o to chodzi. Dobra.
Nikt nie ucieknie.
Okej. Cóż, chyba wybiłam szybę, więc mogę już tutaj złazić. Po co ja tylko wyważam te wszystkie zawory? To mnie zastanawia.
Nie ma dokąd uciec!
Co u diabła?
Co mam wcisnąć?
Nie walcz z tym! A strzelaj sobie!
Kurde, co ja mam zrobić?
Szyba wygląda na słabą.
Zaraz przecież się tu uduszę z tym gazem. R przełamuj. Matko kochana. Umieram. Umarłam. Cześć, pozdro. Matko, nie wiem, co mam robić w tym momencie. Wezmę chyba jedną pochodnię ze sobą. Co wy na to?
Nikt nie ucieknie.
Aj, dlaczego została moja pochodnia tutaj? Jej, dobra, wiecie co? Podejrzewam, że my się zajmiemy tym w następnym odcinku. Także trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Także no, pa pa, pa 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 pa, pa. No, pa pa!